Jeśli chcą Państwo zakupić urządzenie grzewcze, jakim jest na przykład kocioł na pelet czy na drewno lub pompa ciepła, mają Państwo możliwość uzyskania dotacji do takiego zakupu, takiej inwestycji. Polega to w najprostszy sposób na tym, iż dzwoniąc do nas lub pisząc, lub nawet zapraszamy serdecznie bezpośrednio, możemy wytłumaczyć, jaką dotację są w stanie Państwo otrzymać pod kilkoma pewnymi warunkami, tak? Mogą Państwo otrzymać wtedy taką dotację na poziomie 45, 70, a nawet 100%, tak? Najczęściej odbywa się to tak, że podpisujemy umowę. Umowa jest taka, nazwijmy to trójstronna, między Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, nami, a klientem, czyli inwestorem. Jest to w 100% bezpieczne, legalne, ponieważ pieczę nad tym trzyma Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i on zobowiązuje nas, abyśmy Państwa nie oszukali, a Państwo, że taką inwestycję wykonają. W momencie, kiedy załóżmy, już podpiszemy umowę, wiedzą Państwo, że otrzymają Państwo dotację na poziomie powiedzmy 100%. Wtedy my ustalamy sobie termin, w jakim to wykonamy. Oczywiście jest to również, znajduje się ten termin na umowie, którą podpisujemy. Wtedy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska przelewa nam połowę kosztów inwestycji. My wykonujemy tą inwestycję, zakończamy ją i po zakończeniu Państwo zgłaszają, że jest inwestycja już w 100% wykonana. Wtedy za około miesiąc, półtora otrzymujemy drugą transzę pieniędzy za tą Państwa inwestycję. Natomiast Państwo nie wkładacie swoich pieniędzy. Jedyne, co trzeba dopłacić, jest to VAT od tej inwestycji. VAT usługowy w budynkach mieszkalnych jest 8%, czyli mówiąc inaczej od kotła, załóżmy całej inwestycji związanej z kotłem na pelet, od powiedzmy 20-25 tysięcy jest to około 2000 złotych dopłaty VAT-u. Przy koszcie inwestycji pompy jest to około 4-4,5 tysiąca złotych VAT-u. I na tym cały temat, że tak powiem, jest zakończony. Państwo nie wykładają swoich pieniędzy, żeby później otrzymać od funduszu, tylko my bezpośrednio się rozliczamy z funduszem, a Państwo mają wykonaną inwestycję, oczywiście dopłacając ten VAT, który powiedziałem. Postarałem się w jak najprostszy sposób Państwu wyjaśnić. W razie pytań śmiało można dzwonić do nas, do firmy. Na każde pytania odpowiemy. Zapraszamy serdecznie. I jeszcze jedno chciałem Państwu przekazać. Niech Państwo uważają na oszustów. Ostatnio przyjechał do nas klient, wręcz można powiedzieć z płaczem, ponieważ podpisał umowę z jakąś firmą X znajdującą się pseudo w jednej miejscowości, a okazuje się, że firma jest zarejestrowana zupełnie w innym miejscu. I w tejże umowie miał również zawarte, a raczej podpisane 3 kredyty w 3 różnych bankach na dużą, dużą, dużą kwotę. Także proszę, proszę uważać na oszustów. Po drugie, również odniosę się do naszego przypadku. Posiadamy własną siedzibę, jak również własne oddziały, czyli nie siedzimy w pokoiku wynajętym od kogoś i dzisiaj firma jest, jutro jej nie ma. Nie. To są nasze obiekty, które, że tak powiem, świadczą o tym, że nie mamy zamiaru się za rok, pół czy za miesiąc zwijać z interesu. Po trzecie, każde urządzenie, które Państwo zamawiają, jest faktycznie, realnie u nas na magazynie. Nie ma takiej sytuacji, że jest to rzecz wirtualna. Zawsze mamy to u siebie, co klientowi proponujemy. I po czwarte, kadra pracownicza. My nigdy nie nagabujemy klienta do tego, aby skorzystał z naszych usług. My staramy się odpowiedzieć na wszystkie nurtujące klienta pytania w sposób merytoryczny, aby klient w pełni usatysfakcjonowany wiedział, co chce, jak to chce zrobić i czy na pewno w ten sposób, a nie w inny. Staramy się wszystko wyjaśnić i wtedy klient decyduje, czy chce skorzystać z naszej usługi, czy też nie. Jeśli chce, To jesteśmy za to wdzięczni, postaramy się odwdzięczyć naszą fachowością. Jeżeli nie, trudno, idzie gdzie indziej i ktoś inny mu wykonuje usługę. Jeśli są Państwo zainteresowani naszymi usługami, zapraszamy serdecznie. Wykonujemy również bezpłatne obmiary takie, na których mogą Państwo zadawać pytania. My staramy się doradzić w jak najlepszy sposób. To wszystko ma u Państwa wyglądać, działać i wyceniamy, tak? Jeżeli Państwu będzie odpowiadała wycena, jak również nasza usługa, jak najbardziej można wtedy skorzystać i co? I działamy. Zapraszamy serdecznie.